Witam wszystkich serdecznie hasłem dobry lot. Chciałem dzisiaj parę rzeczy nagrać, bo były fajne komentarze pod ostatnim filmem. Chcę się trochę odnieść do poprzedniego filmu jeszcze, ale najbardziej o ten komentarz w jednej sprawie, że fajnie by było, jakbym nagrał film o tym, jak zrobić, żeby samiec był płodny, chociaż nie zawsze to wychodzi. Mam tu pióra ogonowe. Najbardziej po tym piórze będzie widać, to jest też ogonowe. I tak mniej więcej, żeby to czarne zostało ścięte, tak cały ogon przycinamy. Nie za krótko, żeby gołąb też nie tracił równowagi, bo jak mi dobrze jest wiadomo, to ogon jest stabilizatorem i napędza, napędza gołębia w czasie lotu. No wiadomo, że rozpłodowe to są rozpłodowe, to jest inna bajka. I tak mniej więcej cały ogon przycinamy. Jeszcze najlepiej wyrwać pióra przy kolace albo je bardzo mocno przyciąć. To samce powinny być płodne, bo już mi się zdarzało takie. Teraz mam jeszcze takie dwa samce, jednego z dwa tysiące trzynastego i jednego z dwa tysiące jedenastego. <clears throat> No jeszcze udało mi się po nich wychować, już jest końcówka ich też, ale, ale niektóre szybciej się kończą, niektóre później. To jest jedna z takich przyczyn, wad, że mogą być samce bezpłodne właśnie, że źle podeptały. <clears throat> A może być też wina samicy, bo nieraz też takie, że samice są puste i na to czasami nie zwracamy uwagi. Jeszcze chciałem się tu odnieść do kwestii regulaminowej, bo też był taki komentarz, że fajnie by było, jakbym się odniósł do pewnej kwestii regulaminowej, <clears throat> że i tutaj chodzi o Dariusza Bieńka akurat w, w tej sprawie, że ma anteny porozkładane na całych wolierach i że to nie jest zgodne z, ze sportowym duchem rywalizacji. Regulamin moim zdaniem i w mojej wiedzy jest tak skonstruowany, że kiedyś był taki stary przepis, że antena musiała ileś centymetrów leżeć, być w środku gołębnika, a to czy ona dzisiaj leży na dachu, czy leży na wolierach, czy gdziekolwiek, chyba moim zdaniem zbytnio różnicy nie robi. Takie jest moje zdanie. Na moje możecie styczkami. Nie mam tu tyczki? Nie mam.
Kurde, z tyczkami latać i antenę mieć zamontowaną i po całej działce za gołębiem latać. Przede wszystkim moim zdaniem jest takie coś, żeby gołębie, że gołębie muszą być, przylecieć w ogóle do, do domu. Oczywiście, że to jakieś tam sekundy może odgrywać tutaj rolę, takie coś, ale czy to jest sprawiedliwe, czy to nie jest sprawiedliwe, to tam za bardzo w to nie wnikam. Wiem jedno, że gołąb i tak, jak jest dobrze wyszkolony, to tak jak ja mam deski, to nawet sekundy zazwyczaj się nie zawaha, tylko prosto w dziurę leci i mogą być na pełnym korycie, po prostu już mało który gołąb siada na dach, to nawet moi sąsiedzi zdziwieni są, że po prostu gołębie trafiają prosto na dechę. Są duże dechy i lądują przed samymi antenami. Także <clears throat> też by było można mi zarzucić, że gołębie wpychają się, siadają na anteny, że są tak wyszkolone. Tu w tej kwestii jeszcze chciałem coś o regulaminie powiedzieć, bo miałem jakieś przemyślenie. Wypadło mi z głowy, ale ogólnie ten film dzisiaj jest na szybko, ze względu na to, że zdarzyła się taka sytuacja, że u jednych z miłośniczek sokolnictwa, Eweliny, pozdrawiam Cię i pozdrawiam Twoją rodzinę, bardzo w porządku kobieta, e, znalazł się gołąb z Bydgoszczy i sami będziecie mogli sobie e, odsłuchać tego, do jakiej grupy chcecie hodowców należeć. Bo moim zdaniem, i ja tak uważam, że chciałbym należeć do tej grupy, która jest dobrze spostrzegana w świecie hodowania gołębi, a nie patologii i olewactwa. Albo idziemy do przodu, panowie, z tym sportem, albo cofamy się w rozwoju. Niektórych trzeba by było <clears throat> ogolić i do przedszkola wysłać, tak naprawdę. Tak jak względem tamtego jednego filmu opowiedziałem. I tutaj e, bardzo dobra postawa zarządu oddziału Łódź, z którym się sam osobiście kontaktowałem w tej sprawie też. Odebrali gołębia, gołąb trafi do domu. I, i takich ludzi warto pochwalić, że ten gołąb wreszcie, że trafił na dobrych ludzi, bo przede wszystkim to jest, dużo ludzi chce pomóc naszym gołębiom, a czasami słyszą to, co nie powinni usłyszeć.
I chyba tyle z przemyśleń takich moich. Będziecie mogli dzisiaj sobie popatrzeć na moje gołębie, jak wyglądają, jak się zachowują, bo będzie podkład głosowy właśnie bardzo sympatycznej osoby. <clears throat> Co chciałem mówić? Chcę też złamać trochę stereotypy, że sokolnicy, miłośnicy sokołów są ekoświrami czy ekozjebami waszej, waszym zdaniem, jak to nieraz można usłyszeć, że się przywiązują do drzew albo cokolwiek innego. Oni czasami bardziej się martwią losem waszych gołębi niż niejedni <clears throat> hodowcy. Moim zdaniem to nie są hodowcy. I tak to chyba wszystko wygląda. Nie będę się tu rozwodził nad tym tematem. Sami sobie wysłuchajcie tego, co możecie usłyszeć. I dużo zależy od tego, jaką drogę wy wybierzecie jako hodowcy, zakładając numery telefonów, pomagając gołębiom, żeby trafiały do domu.
Krótka historia o tym, jak na naszej drodze stanął gołąb pocztowy. Wczoraj pod blokiem zauważyliśmy osowiałego gołębia, który siedział skulony pod balkonem. Okazało się, że gdy do niego podeszliśmy, ma obrączki. Dużo słyszy się o tym, że hodowcy gołębi źle je traktują i dzwoniąc pod numer z obrączki można dostać informację, żeby gołębia po prostu zabić, poddać go eutanazji, więc z pewną obawą zadzwoniliśmy pod numer z obrączki, ale nikt nie odebrał. W internecie można było sprawdzić, że mm, ten gołąb pochodzi z Bydgoszczy. Okazało się, że na jednej grupie związanej z obserwacją sokołów, która wiąże miłośników sokołów wędrownych, jest znajomy hodowca gołębi właśnie z Bydgoszczy, z Bydgoszczy, Adam, który okazał się być pomocny w tej sytuacji i udzielił nam rad, co możemy zrobić dalej. Zadzwoniliśmy pod numer znaleziony na mapce Związku Polskich Hodowców Gołębi Pocztowych i tutaj udało nam się dodzwonić. Szybko zostaliśmy zapewnieni o tym, że gołąb zostanie bezpiecznie odebrany od nas następnego dnia. Dostaliśmy krótkie instrukcje, jak się nim zaopiekować. Choć sami mamy w domu gołębia, więc mieliśmy i ziarna i wiedzieliśmy, jakie warunki mu zapewnić. Wszystko Adam nadzorował, bo okazało się, że miłośnicy gołębi również zrzeszają się w pewne grupy i sobie wzajemnie pomagają. Więc te obawy, że gołąb mimo tego, że zostanie od nas odebrany, może zostać poddany eutanazji, Mamy w tej chwili pewność, że nic mu złego się nie, zda- nie stanie. Jeszcze dzisiaj rano ta osoba, która przyjedzie do nas po Gucia, bo tak go nazwaliśmy, przyjedzie do nas, zadzwoniła do, do nas i potwierdziła, że koło czternastej go od nas zabierze. Więc to jest fajne i budujące, że nie warto przechodzić obojętnie wokół losów ptaków z uwagi na to, że każdy z nich zasługuje na ratunek i właściciele tych gołębi też się o nie martwią, bo oni po prostu czekają, aż te gołębie wypuszczone na loty wrócą do gołębnika. A nasz Gucio, jak się okazało później, wczoraj wieczorem ten hodowca, który jest jego właścicielem, którego numer telefonu był na obrączce, oddzwonił do mnie i opowiedział mi historię tego turysty, ponieważ miał lecieć ze Stargardu do Bydgoszczy, a trochę mu się pomyliło i tak nadrobił kilkaset kilometrów i znalazł się na łódzkim Teofilowie. Cieszymy się, że wróci do domu i